Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Grand Theft Auto 5, odcinek 59. Michael, twoi kolesie z biura chcą coś odgadać. Ustawiłem spotkanie w fabryce ciuchów, przejedź jak najszybciej. Okej. Jest jakieś auto, kurde, w garażu? Oczywiście, że nie ma. W sumie po co? Tak, ustawimy sobie znacznik na pana Lestera. Fabryka ciuchów, tutaj, tak? Okej. Więc dobra, weźmiemy sobie jakieś auto, które jest z ulicy. Pierwsze lepsze. Kolesiu, ty mi chyba oddasz swoje auto. Baba mnie potrąciła, no ja pierdzielę. A ty jak zareagujesz?
You should get some help with that personality of yours.
Nie, jednak nie odda mi swojego auta. Ej, potrzebuję auta. Byle jakiego. Aby tylko dojechać. O, dziękuję. Jednak się pani zdecydowała. O, czekaj. Czekaj, czekaj. Poproszę to auto. To poproszę auto jednak. Bo to jest szybsze. Wyłaź, wypierdziel. Okej. Tędy przejedziemy, więc będzie szybciej. Przed chwilą mi pokazywało tędy. Chyba że tędy mi pokazywało. Lol. Ale ja lamię. Ja nawet nie patrzę na mapę, żeby dobrze pojechać. A już, kurde, myślałem, że tamtędy. Oj, rysnąłem pana, ale z mojego ubezpieczenia nic pan nie pokryje. Bo niestety kasy nie mam. Nie, kasy oczywiście mam jak najwięcej, jak lodu. Przecisnę. Dobra, przecisnąłem się. Przez chwilę pod prąd pojedziemy. Dobra. O! Jak? Kurde! Jak? Oczywiście myślałem, że palmę zniosę z korzeniem. Wyniosę z korzeniem. Baby. Nie, nie umiem. Nie umiem śpiewać tego, nie znam tekstu tutaj, mój drogi kolego. I oczywiście przypadkowe zdarzenie. Radio Los Santos. Wow. Jakąś babę okradają, ale po co mam jej pomagać? Rebel Radio, Daniel Malazzo. Nie, Boże, jakieś hity elektryki. Tupac, o! G, G, G. Dobra, dojeżdżamy do fabryki ciuchów. Ja to się śpieszę, bo zaraz idę biegać. O, wow, wow. Dobra, jest fabryka ciuchów. Okej. Po co zamykałeś nawet drzwi? Nie wiem. Dobra, zmieńmy sobie na pustą pięstkę, jak już wcześniej powiedziałem.
What's going on?
Oh, just a Enjoying a little labor dispute.
Jakiej siły zbrojnej?
See, we're about to do something really, really bad.
Siły robocze.
So I need to present myself as a proper textile magnate, so...
So you stopped making anything?
Nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something.
Jesus.
What about you?
Oh, fucking Trevor. We're having some problems.
Brad?
Yeah, what else?
Anyway, the Union Depository is on hold for now. Can't do it without him, especially now that he knows.
Thank God you guys are here. You alone?
Davey, where's your boyfriend, Steve?
O.
He's on his way up. Yeah, they're up here. Listen, the shit's about to hit the fan.
Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits.
Sort this problem out for me, and I will get Mr. Leisureware off your back.
And if we don't?
Then I will go to jail and you will get shot.
Ah, fuck you, Dave. I've heard it all before.
Not like this, you haven't.
Has he briefed you?
Gdzie jest Steve?
Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down the big bad wolf that is government corruption.
Yeah, and if you don't, we're all gonna fry, because the agency's onto us. I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods. <laughs> Think I'm a liar, <laughs> a cheater, some kind of a killer and a thief.
So?
So, there's some evidence, and I need you guys to find out what they know.
All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
No, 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 that will not work. The only way to access it is through your buildings.
Fuck me.
<laughs> Michael, you'd be doing me a very big favor. And if you do this, I will make sure that all your files are deleted. I promise you.
Uuu.
Hey, it's the last thing we do, and we're done. Period.
Of course. I'm a man of my word. Dave, let's go.
Aha, już to znam.
Come on, Lester, let's go.
Good luck, gentlemen.
Dobra, jednak wsiadamy chyba do auta. Wsiadaj do samochodu, przecież kliknąłem, żeby wsiąść. Jezus Maria.
Take us to the FIB building, parking lot entrance.
Dobra, jedziemy na parking. Wow. Udaj się do budynku FIB.
So, you got any idea how we'll do this? Scope it out?
Spoko.
Not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
We're going in through the parking lot?
No, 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 we're waiting for someone to come out of it. A janitor.
All right. And how's that gonna get us in?
Well, the janitors are all on temp contracts. They get replaced when their backs go or they ask for a day off. So we find one of these guys, we turn him, and that's our end.
Okay. There a particular guy?
I'm in the temp company's database right now. I found a guy about to clock off. I've got the file here. Let me see. Harvey Molina, license plate 83QSL722. And we'll follow him and see what we think.
Co to było? What the f...
He should be coming out here soon.
Czekam na samochód dozorcy. Pewnie będziemy czekać chwilę. O, jedzie.
Here we go. This is not the car we're looking for.
Dobra, myślałem, że to nie on.
So what do you think about this whole messed up situation?
Jakbyście słyszeli fale radiowe, to spodziewam się telefonu, ale go raczej nie odbiorę.
I think they'll either kill you after this is done, or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it for them.
Yeah, that sounds about right.
Zaraz pewnie wyjedzie następny, co? Jedzie.
This it? Not our guy.
Też nie.
So what do we do?
What can we do? We do the job. And maybe you can delete the files when you're inside doing whatever else you're doing. That might be a way out.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
Czekamy na następny telefon. Będzie widać... Telefon. Samochód. Będzie widać po światłach, jak będzie wyjeżdżał.
Something's coming.
Chyba to on.
Nope.
Nie. Jeszcze nie.
It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
You can't put a price on freedom.
Well, that spur won't be there for the crew. I'm gonna ask Mr. Haynes for a budget. Maybe the leftover cash from the Paleto score. We need something.
Yeah, see what you can do.
Tak, no najpierw wokół się tego zaklęć, ale jeszcze nawet chyba nie wypłacili nam gazu z tego Palito.
Ooh, what's this?
A może ten?
That's not it.
No nie, jeszcze nie ten, lol. To na pewno będzie ten następny, do 5 razy sztuka. Zobaczymy, zobaczymy. Czekamy na niego. Jak widzicie, światło buguje strasznie. Jak przekręcam, to ono się tak buguje. O, o, o! Patrzcie, jak się buguje. Tutaj w ogóle wszędzie się pojawia to światło. Chyba to on.
There she is.
Dobra, jedziemy.
Stay behind him, but don't let him see you.
Nie, nie lubię takich, kurde, podążaj za dozorcą. Nie lubię takich, kurde, tych.
So what's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
Muszę co najmniej 2 samochody koło niego jechać.
He's gonna get his severance package.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
Dobra, jest tam. Myślałem, że go zgubiłem już.
It's whatever you want it to be. If he didn't notice that, then maybe he ain't gonna notice anything.
Lepiej nie podjeżdżać.
<laughs> Okay.
Okej, skręcił na most. Dobra. My też skręcimy, ale żeby nie jechać tak za blisko do niego. Wiecie, będę tak przełączył na chwilę na kamerę taką.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute. No surfing while I'm trying to tail this guy.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you. God, you're worse than my son.
You want to break into the FIB's West Coast headquarters, you're gonna need more than a janitor's license plate number. Now let me work on some angles while you keep this car behind that one and between these white lines.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse, that was my son in spades.
Tak, ja jadę zawsze dwa samochody za nim, bo wiecie, bo tak było w GTA 4, że jeżeli się jechało za kimś, to trzeba było...
I just spoke with Agent Haynes. We've got the budget to pull this off.
Good.
Na jaką akcję? Dobra, on tam jedzie z przodu w tym czerwonym aucie. No i nie lubię takich misji, bo to tutaj się robi bardzo powolnie.
Come on. What do we do when he gets home? What do we need from him?
We need cooperation, and maybe his overalls and an ID.
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haynes? He'll cooperate.
Dobra. Przejeżdżamy na czerwonym, bo muszę się śpieszyć.
Noisy much? Ugh.
Noted.
On tam stanie na czerwonym, co? Tutaj staniemy. Nie będę się zbliżał bliżej. Zbliżał bliżej, no. A da się zbliżyć dalej? Ja pierdzielę, amok. Czasem te słowa, co ja wypowiadam, to są takie, kurde, bez sensu. Tak, jesteśmy dwa samochody, nie możemy bliżej niż... No, bliżej niż jeden samochód, nie możemy podjeżdżać pod niego automatycznie. Czy tam pisze postal na górze? Postal, na tym budynku u góry, jak widzicie, z takimi pomarańczowymi paskami.
He's gone left there, you see?
Widzę! Debilu. Mogę jechać tak zawsze, o tak o. A czas znowu zjechać na pobocze. Mogę sobie podjechać trochę tutaj bliżej. Ktoś w niego przypieprzył. Ale jaja, ktoś w niego przypieprzył. O, dobra. Chyba pojedzie, co? No i znowu takie, kurde, żmudne czekanie. Jakiś komar mi tu lata. Spadaj, cioto, bo cię zabiję. A tego już na pewno nie przeżyjesz. Znaczy, jakbyś miał to przeżyć, jakbym cię zabił. Czy ja mam... Paralizator mam, bo lol. Wezmę sobie... Kurde, chciałem bez broni. Dobra, idziemy. Chyba przyjechał do domu. Może zwalnia. Co tak jedzie wolno? Skręć!
He's pulling up, parked down the block.
Dobra, jechał. Jedź trochę niżej. Dobra. Okej, przyjechał do domu. Jak dobrze.
Time to make Harvey an offer. Feel him out.
Hey, Marilyn. How's that cable connection coming along?
Fine, fine. Sorry, look, I'm busy.
Only when she needs something.
O nie, tu baba tu idzie. Czy mam go, kurde, ocucić? Czy coś takiego zrobić?
What up, virgin? No sex yet or what?
Musimy się skradać chyba, co? Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy.
Dobra, wszedł do domu. Do jego mieszkania, spoko. Już idę. Okej, wchodzimy do jego mieszkania.
You got another one of those, Harvey?
Who are you?
Wow.
The guy with your best interests at heart. Fill your pockets with money, and all you gotta do is take a little vacation.
Wow.
Hey, I work two jobs, man. I'll take any break I can get.
Good.
Hey, you want the beer?
Now, I'll just take the overalls. Oh, and your ID.
It's in there.
Oh, and Harvey, I probably don't need to say this, but you don't play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do.
Tak po prostu nam go oddał.
Enjoy your beer.
Wracaj do samochodu. Ej, coś czuję, że to nie skończy się za dobrze, bo wiecie, zamiast go jakoś, kurde, ogłuszyć czy coś takiego, żeby on nie wiedział, co się stało, to nie, tak po prostu zabraliśmy mu ciuchy i tyle. I jeszcze identyfikator. A to jest...
Successful?
Oh, yeah.
Kaj ty torbę schowałeś?
Take me back to the factory.
Wracamy chyba do fabryki ciuchów, tak czułem. Wow. Wow. Dobra, to jest 1,3 km.
That was easy.
Guess you were right. Steve Haines is a shitty boss.
Hey, I called Frank while you were in there.
Wow.
He's coming to meet us.
Yeah, huh?
Po ludziach.
What do we need him?
Bam. Nie no, ucieknij policji, zajebiście. Muszę teraz skręcić gdzieś. Gdzieś tutaj. Jeszcze tutaj gdzieś skręcić, dobra. No i zaraz mnie powinien zgubić. Chyba że skręcę tutaj na ten... Nie, na ten parking nie skręcę. Okej, okej. Tutaj, tutaj. Zrobię ich w balona. Może tu wjadą, wiecie. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zobaczą. Dobra, chyba pojechali. Okej, jedna gwiazdka to szybko zniknie. Gubcie mnie już, proszę. Gubcie mnie, gubcie, gubcie. Już pojechali, już na pewno mnie nie zgubią. Znaczy, zgubią mnie. Ale kiedy to ja nie wiem. Dobra, już.
Grunt work, information gathering.
What information?
The plans to the office. There aren't any digital copies, or if there are, I'm not clever enough to find them. The architect is LS based, so I thought Frank could tail him and take a hard copy.
Sounds complicated. You sure you need these plans?
Yeah, I do, if I'm going to find a way to bypass a couple of hundred million dollars worth of government security.
Millions? They blew that much?
Government contracts, licensed to steal.
Wow. We are in the wrong business.
No, we've just taken the wrong contracts.
Tak. Jak wiecie, przygotowujemy się do kolejnego napadu, chyba już ostatniego w grze. Na, kurde, na bank federalny.
Oh, he's already here.
Udaj się do biura. Spoko. Ale nie chcę, żeby mi się aktywowała misja napadu, bo jeżeli tak, to zrobimy ją w następnym odcinku. Chyba że w tym jeszcze zdążę. O, jest i Franklin.
Hey, what's the problem, dog?
Steve fucking Haines.
O, chyba będziemy planować napad teraz.
Of course it's Steve fucking Haines. It's always Steve Haines.
That is not strictly true. It's either Steve Haines or it's Trevor or it's his family. It's always one of them.
Yeah, that's true. It is always one of them. A fat old fuck with a horrible family and even worse friends. I told you, Franklin, I ain't a good role model.
Man, whatever, dog.
Period.
It's either this or dealing dime bags. The bullets come cracking at your ass either way.
Yeah, thanks.
We need to find out something about this FIB building, a weakness or a way in. Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent, I hope he's a nice one.
Man, I'm not going in that motherfucker by myself.
No, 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 no. Nobody is going in. We need to do some recon. We need a little more information.
Shit.
I need the architectural plans, but they're not online anywhere, so I'm going to need paper copies. Now, the architect's name is Chip Peterson. This was his first big commission, and the office is down in Backlot City.
All right. Franklin, you go tell him for a little while, and then we'll talk.
All right, dog, I got you.
Try not to hurt yourself.
<sighs> Okej, czyżby ukończono? Ukończono. Wymiatanie biura. Okej. Zapisywanie. Wyjdźmy. Więc dobra, w tym momencie zakończymy sobie odcinek, gdyż następny nagram już dopiero później. Więc jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę i na razie do zobaczenia. Aha, i nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, jeżeli jesteście pierwszy raz. Więc do zobaczenia i na razie. Cześć!